Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Recha i nagrywam drugi odcinek z J-Recon Fan, yy, znaczy z Team Fortress dwa. O, i już jeden na mnie atakuje. Co on sobie myśli? Dedniesz. No i dednął, no. I co? On myśli, że co? Nie znam do końca tej mapki, tylko raz na niej grałem. To był dzień, w którym z moim przyjacielem dzwoniliśmy pod obce numery i się zadzwoniliśmy do mojej koleżanki niechcący. I w ogóle o tym nie wiedzieliśmy. No cóż. Co to jest? Gdzie ja w ogóle powinienem iść? To jest czerwonych? Nie wiem, kurde. Gdzie ja jestem? Jestem B? Ja, to muszę iść tędy. Paulina! Dawid, idź im powiedzieć, żeby byli cicho. Przepraszam, no ale koleżanka tu u mnie jest.
Kuba.
Powiedz jej, że mam być cicho.
A wiesz co?
No i dedłem.
Paulina mi...
Idź, nie gadaj. Idź sobie. Jezus, oni mnie wkurzają, te małe zgredy, moje rodzeństwo. No szybko, no respawn. Dawać. Mi cały odcinek zaraz zniszczą. Jeszcze chwila, mnie tak wkurzą. Dawaj, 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 cwaniaku. Dawaj, dawaj. Jestem, jesteś cwany, no to... Kurde! Zmienię sobie ludzika, bo już mi się tym nudzi. A wezmę sobie tęczę. Wszystko będzie różowe. Różowy. Gdzie, ej, gdzie są kolory różowe? No cóż. No cicho bądźcie! Jezus! Tęcza. Aha, zaraz dedniesz. Zaraz dedniesz. You dead. You... Nie dednął jeszcze. Nie, nie lubię pyro. No trudno, no to wezmę... Wezmę tego. A we, wezmę skauta, bo lubię. Dobra, daję, daję.
Nie, już jest.
No cicho! O, no się nie odzywajcie! Tu jest plus D. No chodź tu. Boom. Boom. No stój! Shit! Boom! I działku strażnicze kogoś tam. Zaraz dedniesz. Boom. I mam asystę. Doładuję sobie ją. Grałem dzisiaj z moim kolegą Welkiem, też youtuber. Na takiej mapce w tej, w tej grze, że to jest praktycznie niemożliwe. Po prostu on to nagrał, chyba to wrzuci. Ca na całej mapce można było latać, no to były jakieś jaja. O, fajną czapę ma gostek.
No otwieraj się. Dlaczego to zawsze musi być zamknięte? Nie mogę tam skoczyć. No kurde, zaraz się wkurzę i skończę ten odcinek. Cały czas gadają te małe rodzeństwo moje. No cicho! Kurde, gdzie tu jest wyjście? Nie to wyjście, to drugie.
Patrzcie, jak on gotuje. On wie, jak ja
Tam, ale jak on tam... A,
Ja
jest, doszłem. Ale ja tu... O, tu jest to. A ja... Ja nie wierzę. Ja. Dobra, jak będzie koniec tej mapki, to ja wyłączam. Jeszcze dwie minuty i trzydzieści sekund. Którędy to jest? U.
Patrz, urodziłam nowego.
No, ja nie wierzę. Albo... W... No ja chodzę w kółko.
Słodkiego.
Hmm. Wchodzę tędy. Eee... No nie wiem, którędy. To jest już nudne tak chodzenie. Muszę kogoś znaleźć i zabić. Bo mi się nudzi. O tak, lagi mam. Nie. No gdzie on jest? No nie!
Zdobyłam tą piłkę.
Cicho! Już mnie wkurzają. No, odrodzenie. I tak zaraz zmieniam ludzika. Dawaj, dawaj, dawaj. No już. Ju, ju, ju. Daj, daj, daj. Lagi! O, już nie. Dobra, dobra. Tam jest działko, które we mnie nie trafi. Tylko jak tam się dostać? O, jakieś zejście w dół, a ja chcę iść w górę. Bum! Bum, headshot, bum! No nie! Bo on mnie od tyłu. Kurde. Szkoda, że nie ma kurdrzyni, to byśmy wygrywali nieskończoność do zera. No trudno. Ej, dlaczego on ma taką fajną moc? Dobra, ja też to wypiję sobie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bu, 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 bu. A jak nie nagrywam, to mi nie laguje. Dawaj, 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 dawaj. Jestem miczem. O, już nie jestem miczem. Był taki piłkarz miczu.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Fuck! Fuck! On jest tutaj! Bum! Szakalaka! Bum! Bum, bum, bum! Bum, bum, bum! Giń! No nie! Nie uwiecznię tej chwili. No dobra. Teraz jak dednę, kończę odcinek. Gdzie oni są? Come on, come on! Gugu, no, dawać. Jeśli tylko mnie ktoś zaatakuje, to zabiję go, to, tego kogoś. O tak, bum, bum, headshot, bum, bum. Jak oni tam wchodzą? Eee, główka pracuje. Ale jak ja tam, jak ja już tam wejdę, to mnie mogą zabić. No mówiłem, że mnie zabiją. I na tym kończyłem dzisiejszy odcinek. Witam w następnym odcinku, który będzie dzisiaj nagrywany.